Siemanko, witajcie, z tej strony Paszka. W tym filmie pokażę Wam, jak aktywować opcję do sprawdzania wersji Waszego klienta, tak żeby osoba, która ma nieaktualnego klienta, musiała go zaktualizować. Na początku oczywiście zatrzymajmy swój serwer, następnie przejdźmy sobie do WinSCP, do folderu user, src, no i tutaj wchodzimy sobie do game, src, no i szukamy pliku config. Gdy już znaleźliśmy ten plik, otwieramy go sobie oczywiście, zjeżdżamy sobie troszeczkę w dół, do linijki 69 i 70. W moim przypadku są to akurat te, u Was może się to trochę różnić, ale po prostu zlokalizujcie je sobie. W 69 linijce znajdziemy opcję, która odpowiada za włączenie i wyłączenie tej funkcji sprawdzania klienta. Akurat w tym kodzie jest ona domyślnie włączona, więc teraz przechodzimy sobie do linijki 70 i tutaj mamy te numerki, które odpowiadają za wersję klienta. Oczywiście tą wersję ustalacie sobie wy sami. Ja teraz zmienię sobie tą wersję na jakąś inną. Jeśli macie taki problem jak ja z wymyśleniem dowolnych liczb, przejdźmy sobie do linku w opisie. No i tutaj mamy stronkę, która pomoże nam wygenerować jakieś losowe liczby. Wpisujemy sobie na przykład tak. No i ona powinna nam wygenerować. No i teraz mamy naszą wersję klienta, która będzie z takimi numerkami oznaczona. Zapisujemy to. Zaznaczamy teraz tą linijkę. Robimy Ctrl-C, Ctrl-F i robimy szukaj. No i powinniśmy znaleźć linijkę teraz 1288. Ja ją tutaj zaznaczę w taki sposób. W opisie prawdopodobnie ją też umieszczę, więc nie będziecie musieli szukać teraz tak jak ja na filmie. No i teraz tutaj ten znak większości zamieniamy na wykrzyknik i równa się w taki sposób. No i zapisujemy. Po zedytowaniu pliku config przechodzimy sobie do następnego, czyli do input login i w nim szukamy ponownie tej linijki. Ona oczywiście będzie również w opisie. No i również tutaj ten znak większości zmieniamy na różne. W taki sposób. No i to by było na tyle z edycji kodu. Naszym kolejnym zadaniem jest zbudowanie kodu, czyli robimy sobie slash c, no i wciskamy jedynkę, no i oczywiście czekamy, aż się nam to zbuduje. Ok, gdy już budowa dobiegła końca, pozostaje mi tylko podmienić te moje pliczki, czyli wpisuję sobie slash c, no i wciskam czwórkę. Po tym oczywiście odpalamy swój serwer. Teraz możemy przejść do naszego klienta i sprawdzić, czy zmiana tej wersji weszła w życie. Więc teoretycznie z tej linki nie powinienem móc się zalogować. No i jak widać, już nam wyskoczył komunikat, że moja wersja klienta nie zgadza się z serwerem. No i za chwilę powinniśmy zostać wylogowani.
No i teraz, żeby to naprawić, przechodzimy sobie do naszej binki, wchodzimy sobie do folderu User Interface i szukamy sobie tego pliku. Edytujemy go, no i w nim przechodzimy do takiej linijki, ona również będzie w opisie. No i tutaj mamy tak samo te numerki, które musimy ustawić dokładnie takie same jak w pliku config. Czyli ja sobie skopiuję stąd, wkleję tutaj, zapiszę, no i zbuduję moją binkę ponownie. Gdy już się zbudowała moja binka, podmieniam ją sobie, loguję się do klienta, no i sprawdzimy, czy teraz będzie mnie wywalać. No i teraz już mnie nie wywala. No więc to jest takie dość proste zabezpieczenie przed tym, żeby ludzie nie korzystali ze starych wersji klienta. No jeśli chcecie więcej jakichś filmów, to zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć!